Pośród milczenia starożytnego świata, kiedy prorocy zdawali się ucichnąć, a Izrael z niecierpliwością wyczekiwał przyjścia obiecanego Mesjasza, zbliżał się moment wyjątkowy i ostateczny. Była to pełnia czasów, dokładna chwila wyznaczona przez Boga od wieczności. W Nazarecie, małym i pozornie nieistotnym mieście w Galilei, żyła młoda dziewica imieniem Maria. Była nieznana oczom świata, lecz dogłębnie znana Bogu. Jej dusza była czysta, pokorna, całkowicie oddana Bożej woli. Maria była zaślubiona sprawiedliwemu mężowi Józefowi z rodu Dawida. Choć jeszcze nie żyli razem jak mąż i żona, łączyła ich obietnica i wierność żydowskich zaślubin. Józef w swej sprawiedliwości również przygotowywał się na przyjęcie Bożych postanowień. I właśnie tam, w zaciszu jej domu, być może na modlitwie, Maria doznała najwspanialszej wizyty w ludzkich dziejach.
Anioł, i to nie byle jaki, lecz Gabriel, posłaniec przymierza, został posłany przez Boga, by ogłosić tajemnicę skrywaną od wieków. Wejście anioła w jej obecność nie było ziemskim widowiskiem. Gabriel, duch czysty, pełen niebiańskiej światłości, pozdrowił Marię słowami, których nigdy wcześniej nie skierowano do żadnego człowieka. Zdrowaś, pełna łaski, Pan z tobą. Maria zmieszała się tymi słowami. Nie z powodu strachu przed aniołem, lecz przez głębię tego pozdrowienia.
Wydawało się, jakby jej serce pojmowało, że dokonuje się coś niezmierzonego. Pokorna, rozważała w swym wnętrzu znaczenie tego wszystkiego. Gabriel uspokoił ją. Nie bój się, Maryjo, znalazłaś bowiem łaskę u Boga. Następnie objawił orędzie, które na zawsze odmieni los ludzkości. Oto poczniesz i porodzisz syna, któremu nadasz imię Jezus. Anioł ciągnął dalej. On będzie wielki, zostanie nazwany Synem Najwyższego, a Pan Bóg da mu tron jego ojca Dawida. Będzie panował na wieki nad domem Jakuba, a jego królestwu nie będzie końca. Było to wypełnienie mesjańskich obietnic. Maria, nie wątpiąc, lecz pragnąc zrozumieć, w jaki sposób dokona się ta tajemnica, zapytała: jakże się to stanie, skoro nie znam męża? Było to pytanie czystego serca żyjącego w dziewictwie z miłości do Boga i pragnącego poznać Jego wolę. Wówczas Gabriel wyjawił nadprzyrodzony wymiar poczęcia. Duch Święty zstąpi na ciebie i moc Najwyższego osłoni cię. Dlatego też święte, które się z ciebie narodzi, będzie nazwane Synem Bożym.
Odsłaniał się sekret wcielenia. Anioł, by potwierdzić prawdę Bożej obietnicy, wspomniał o Elżbiecie, krewnej Marii, która w podeszłym wieku poczęła syna, gdyż dla Boga nie ma nic niemożliwego. Był to znak płodności Słowa Bożego tam, gdzie świat nie spodziewa się już owoców. I wtedy, w najbardziej wzniosłej chwili dziejów, Maria odpowiedziała tak, które odmieniło bieg ludzkości. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Niebo się uradowało, a Słowo stało się ciałem w łonie dziewicy. W tej chwili przedwieczny Syn Boży, współistotny Ojcu, przyjął naturę ludzką, nie przestając być Bogiem. Druga osoba Trójcy Świętej wcieliła się za sprawą Ducha Świętego, bez udziału żadnego mężczyzny. Łono Marii stało się świętsze niż święte świętych w świątyni. Zamieszkał w nim sam Bóg. A młoda z Nazaretu, nieznana oczom świata, stała się matką Zbawiciela, nową Arką Przymierza, nosicielką samego Słowa. Zwiastowanie było aktem doskonałego posłuszeństwa. Maria, jako nowa Ewa, ofiarowała ludzkości owo tak, którego pierwsza Ewa odmówiła. Tam, gdzie była nieposłuszność, nastało teraz pełne oddanie. Był to początek nowego stworzenia, pojednanego ze Stwórcą. Nie było przy tym rozgłosu ani ludzkich świadków. Wszystko wydarzyło się w ciszy i prostocie. Lecz w niebie aniołowie padali na twarz w uwielbieniu, widząc cud zjednoczenia tego, co boskie, z tym, co ludzkie. Wcielenie nie było jedynie czasową obecnością Boga wśród ludzi, ale realnym i wiecznym zjednoczeniem bóstwa i człowieczeństwa w Jezusie Chrystusie. Tajemnicą tak głęboką, że cała teologia chrześcijańska od wieków stara się ją zrozumieć. Maria od pierwszej chwili stała się matką Boga, Theotokos, jak później uroczyście ogłoszono na soborze w Efezie. Tytuł ten był nie tylko jej zaszczytem, lecz także gwarancją prawdy chrystologicznej. Jezus jest Bogiem, który stał się człowiekiem. Tak Marii nie było odosobnionym aktem, lecz początkiem całego życia wierności. Już wtedy wiedziała, że jej droga będzie drogą oddania, cierpienia i chwały, w doskonałym zjednoczeniu z jej Synem. Zwiastowanie, obchodzone dwudziestego piątego marca, dokładnie dziewięć miesięcy przed Bożym Narodzeniem, jest w Kościele uroczystą celebracją. Upamiętnia początek odkupienia, chwilę, w której Bóg z miłości do ludzkości wkroczył w czas i historię. Ojcowie Kościoła, począwszy od pierwszych wieków, głęboko rozważali tę tajemnicę.
Święty Ireneusz widział w Marii nową Ewę, której posłuszeństwo rozwiązywało węzeł nieposłuszeństwa pierwszej kobiety. Święty Augustyn jasno nauczał, że Maria poczęła najpierw w sercu przez wiarę, a dopiero potem w łonie przez ciało. Jej fiat było całkowite, pełne, otwierając przestrzeń na to, by Bóg dokonał zbawienia. Święty Bernard z Clairvaux w swych homiliach rozważał z zapałem moment, w którym całe stworzenie oczekiwało odpowiedzi dziewicy. Jak gdyby niebo, ziemia i piekła zamarły, czekając na to tak. Sztuka chrześcijańska na przestrzeni wieków starała się oddać zwiastowanie z czcią i pięknem. Od Giotta po Fra Angelico, od Rafaela po wielu innych, malarze przekazywali za pomocą barw i światła spokój i majestat tej chwili. I po dziś dzień echo fiat Marii rozbrzmiewa w każdej duszy pragnącej pójść za Chrystusem. Ona jest wzorem wiary, uległości i dyspozycyjności. Jej odpowiedź aniołowi to odpowiedź, którą każdy chrześcijanin jest wezwany dawać Bogu każdego dnia. Po odejściu anioła Maria pozostała w ciszy, zanurzona w tajemnicy, która odtąd mieszkała w jej łonie. Radość i trwoga mieszały się, nie jako niepokój, lecz jako cześć wobec wielkości dokonującego się wydarzenia. Nie było w Marii pychy czy próżnej chwały. Nie wyruszyła obwieszczać tego, co objawiło jej niebo, lecz wszystko zachowywała w swym sercu jak żywa arka Słowa Bożego. Jej milczenie było płodne, podobnie jak jej dziewictwo. Pobudzona przez Ducha Świętego, Maria postanowiła odwiedzić swą krewną Elżbietę, która w podeszłym wieku była już brzemienna. Droga do górzystej krainy Judei była długa i trudna, lecz jej miłość zwyciężyła zmęczenie. Matka Pana szła na spotkanie matki poprzednika. Gdy dotarła, Maria pozdrowiła Elżbietę i stało się coś nadzwyczajnego. Jan Chrzciciel, jeszcze w łonie, poruszył się z radością. Elżbieta, napełniona Duchem Świętym, zawołała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc Twojego łona. Był to pierwszy raz, kiedy tajemnica wcielenia została rozpoznana przez innego człowieka. Elżbieta, natchniona z wysoka, ogłosiła prawdy, o których Maria sama nie mówiła. Wobec tego pozdrowienia Maria zanuciła najpiękniejszy hymn, Magnificat. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, moim Zbawcy. Tymi słowami Maria ukazała najgłębszy sens swojej duszy. Żyć, by wywyższać Boga, stawać się małą, by On był wszystkim. Magnificat rozbrzmiewa obietnicami danymi Abrahamowi i jego potomstwu. Maria, znająca Pisma, widziała w tym, czego doświadczała, wypełnienie przyrzeczeń danych ludowi wybranemu. Boże miłosierdzie stało się teraz widzialne, wcielone.
Maria pozostała z Elżbietą około trzech miesięcy. Możliwe, że była obecna przy narodzinach Jana Chrzciciela, co również pokazuje jej ducha służby. Choć niosła w swoim łonie Zbawiciela, gotowa była pomagać potrzebującym. Po powrocie do Nazaretu Maria niosła w sobie żywą obecność wcielonego Słowa. Każdy jej gest, każdy krok, każde spojrzenie naznaczone były tą nową rzeczywistością. Bóg kroczył ukryty w łonie młodej kobiety. Jednak jej ciąża nie mogła pozostać niezauważona zbyt długo. Józef, jej sprawiedliwy małżonek, dostrzegł, że jest w stanie błogosławionym. Nie rozumiejąc jeszcze tej tajemnicy, zamierzał ją potajemnie opuścić, by nie narazić jej na publiczną hańbę. Także Józefowi przyśnił się anioł. Posłaniec Boży objawił mu, że poczęcie dokonało się za sprawą Ducha Świętego, a Maria porodziła Syna Bożego. Od tej chwili Józef przyjął Marię i tajemnicę do swojego życia. Zwiastowanie nie było więc jedynie chwilą objawienia dla Marii, lecz zapoczątkowało ciąg zbawczych wydarzeń, obejmujących także Józefa, Elżbietę, Jana Chrzciciela i wielu innych uczestniczących w dziele odkupienia. Posłuszeństwo Marii rozjaśniało teraz również posłuszeństwo Józefa, który przyjął swą rolę opiekuna Odkupiciela i dziewicy. Bóg powierzył temu cichemu człowiekowi opiekę nad swymi najcenniejszymi skarbami. Cała historia zbawienia streszczała się teraz w małym łonie dziewicy. Aniołowie wiedzieli, że Boży plan posuwa się naprzód, lecz świat wciąż żył w nieświadomości. Niewielu wiedziało, że Zbawiciel jest już pośród ludzi. Czas ciąży stał się dla Marii szkołą kontemplacji. Każde uderzenie jej serca było zestrojone z uderzeniem Syna Bożego. Karmiła go własnym ciałem, a on napełniał ją łaską i mądrością. Tajemnica wcielenia nie naruszyła dziewictwa Marii, lecz je wywyższyła. Pozostała dziewicą przed porodem, w trakcie i po porodzie, zgodnie z nieprzerwaną tradycją Kościoła. Był to znak absolutnej czystości tego boskiego wydarzenia. Macierzyństwo Marii jest jedyne w swoim rodzaju, biologiczne i duchowe, ludzkie i boskie. Nie zrodziła jedynie ciała, ale osobę, boską osobę Słowa. Dlatego tytuł Matki Boga jest nie tylko słuszny, ale i konieczny. Fiat Marii wciąż rozbrzmiewa dzisiaj jako wzór odpowiedzi na łaskę. Cały Kościół widzi w niej paradygmat wiary posłusznej, wsłuchującej się w Słowo, całkowicie oddanej. Jej macierzyństwo rozciąga się na wszystkich odkupionych.
Obchodząc zwiastowanie, Kościół świętuje nie tylko wydarzenie historyczne, lecz swój własny początek. Kościół rodzi się z wcielenia, z Boga, który przyjmuje ludzkie ciało, by odkupić świat. Wielcy teologowie i mistycy głęboko rozmyślali nad tą tajemnicą. Święty Tomasz z Akwinu widział we wcieleniu szczyt Bożej miłości, chwilę, w której łaska przemogła grzech w sposób obfity. Także święta Teresa od Jezusa często kontemplowała scenę zwiastowania. W swych wizjach i modlitwach widziała Marię jako tę, która przyjęła w sobie boski ogień, nie spłonąwszy, podobnie jak gorejący krzew z Księgi Wyjścia. W duchowości wschodniej Marię nazywa się Platytera, szerszą niż niebiosa, gdyż nosiła w sobie tego, którego cały wszechświat nie jest w stanie ogarnąć. Jej pokora stała się przestrzenią, w której Bóg znalazł mieszkanie na tym świecie. Zwiastowanie otwiera nowy czas, czas mesjański. Wieczność wkracza w historię. Stwórca łączy się ze stworzeniem. Nieskończony staje się mały. To Boży paradoks, który tylko miłość potrafi wyjaśnić. Od tego momentu, ilekroć głosi się Ewangelię, to samo orędzie rozbrzmiewa. Bóg chce zamieszkać w nas. Fiat Marii jest wezwaniem dla każdej duszy, by wypowiedziała własne tak i pozwoliła, by uformował się w niej Chrystus. Zwiastowanie Pańskie jest więc pierwszą jutrzenką odkupienia. Jest wypełnioną obietnicą. Jest początkiem widzialnego zbawienia niewidzialnego dotąd, tajemnicą skrytą przed oczami świata, lecz objawioną pokornym sercem. Dzięki tak Marii czas nabrał nowego znaczenia. Wieczność dotknęła ludzkiego czasu, a każda sekunda odtąd naznaczona jest niewidzialną obecnością Boga człowieka w łonie dziewicy. Nazaret, ta mała wioska w Galilei, stał się nowym centrum wszechświata. Tam, z dala od pałaców i wielkich miast, Stwórca skrywał się wśród pokornych. Boża logika zawsze wywraca ludzkie wyobrażenia o wielkości. Codzienne życie Marii toczyło się dalej, ale już nie było takie samo. Gdy tkała, gotowała, sprzątała, czyniła to z Synem Bożym w swoim łonie. Każdy drobny czyn stawał się modlitwą i ofiarą. Józef, coraz bardziej świadomy powierzonej mu tajemnicy, otaczał żonę opieką z pobożnością i wiarą. Cisza między nimi nie była pustką, lecz wypełniała ją Boża obecność. Oboje przeżywali tajemnicę, nie potrzebując o niej mówić. Kościół zawsze postrzegał tak Marii jako aktywny udział w odkupieniu. Nie była biernym elementem Bożego planu, lecz dobrowolną, świadomą i pełną miłości współpracownicą zbawienia. Jej wolność stała się narzędziem łaski. Anioł Gabriel, wypełniwszy swą misję, powrócił do Bożej obecności.
Jednak echo jego pozdrowienia rozbrzmiewało w całych dziejach. Te słowa, zdrowaś pełna łaski, stały się modlitwą milionów ludzi na przestrzeni wieków. Modlitwa Zdrowaś Maryjo, mająca swe korzenie w zwiastowaniu, jest nieustannym powtarzaniem anielskiego orędzia. Za każdym razem, gdy chrześcijanin ją odmawia, wspomina chwilę, gdy niebo nawiedziło ziemię. Różaniec, tak ukochany przez wielu świętych, jest nieustanną kontemplacją tajemnicy zwiastowania. W pierwszej tajemnicy radosnej wierni wraz z Marią rozważają moment, w którym wszystko się zaczęło. Tak, które przyniosło zbawienie. Święty Ludwik Maria Grignion de Montfort uczył, że prawdziwe nabożeństwo do Maryi polega na zjednoczeniu się z jej fiat. Kochać Maryję to pragnąć żyć tak, jak ona żyła. Dla Boga, z Bogiem, w Bogu. Zwiastowanie ukazuje również działanie Ducha Świętego. Ten sam, który unosił się nad wodami na początku stworzenia, teraz okrywa Marię swym cieniem, rozpoczynając nowe stworzenie w Chrystusie. Trójca Święta działa w pełni. Ojciec posyła Syna, Syn przyjmuje ciało, Duch Święty sprawia poczęcie. Trójca Przenajświętsza objawia się w zwiastowaniu jako tajemnica miłości i jedności, która pragnie włączyć całą ludzkość w swe Boże życie. Maria staje się w ten sposób pierwszym tabernakulum. Jeszcze zanim Jezus się narodził, nosiła go w sobie jako żywą świątynię. Dlatego Kościół zawsze oddawał jej cześć tytułami Arka Nowego Przymierza i Matka Kościoła. Każdy kościół, w którym znajduje się tabernakulum z Najświętszym Sakramentem, jest kontynuacją zwiastowania. Bóg nadal obecny jest w ciszy, skryty, ofiarowując się z miłości. A Maryja wciąż pozostaje wzorem tej dyskretnej i płodnej obecności. Fiat Marii rozbrzmiewa na ołtarzu za każdym razem, gdy kapłan powtarza słowa konsekracji. Tak jak ona powiedziała, niech mi się stanie, tak kapłan w imieniu Chrystusa mówi, to jest ciało moje, i słowo staje się obecne. Maria uczy nas przyjmować słowo. Nie tylko słuchała anioła, lecz przechowywała orędzie, rozważała je i pozwoliła, by ukształtowało całe jej życie. Jest kobietą wsłuchania, wzorem doskonałego ucznia. Sobór Watykański drugi w konstytucji Lumen Gentium ukazuje Marię jako obraz i zaczątek Kościoła. W zwiastowaniu uprzedza odpowiedź, jaką Kościół ma dawać na Boże wezwanie: wiarę, posłuszeństwo, gotowość. Pierwsi chrześcijanie, rozważając wcielenie, zrozumieli, że nie był to cud odosobniony, lecz początek nowej ludzkości. Jezus, nowy Adam, wchodzi w świat przez nową Ewę. Zwiastowanie nie jest odległą w czasie sceną, lecz aktualnym zaproszeniem.
Każda dusza jest wezwana, jak Maria, by przyjąć słowo i pozwolić, by Chrystus uformował się w jej życiu i czynach. Pokora Marii jest kluczem do zrozumienia jej wielkości. Nigdy nie szukała rozgłosu ani uznania. I właśnie dlatego Bóg wywyższył ją ponad wszystkie stworzenia. Na wschodnich ikonach zwiastowania Maria często przedstawiana jest z wyrazem twarzy spokojnym, lecz zdecydowanym. Jej postawa wyraża przyjęcie, ale i rozeznanie. Wie, komu służy i oddaje się mu bez reszty. Święto liturgiczne zwiastowania należy do najstarszych w chrześcijańskim kalendarzu. Obchodzono je już w czwartym wieku, zwłaszcza na wschodzie, jako zapowiedź Bożego Narodzenia, jakby jutrzenkę zapowiadającą wschodzące słońce. Wielu mnichów i kontemplatyków obrało sobie scenę zwiastowania za przedmiot codziennej medytacji. Odnajdują w niej syntezę życia duchowego, słuchanie, ciszę, odpowiedź i zjednoczenie z Bogiem. Chwila wcielenia jest także początkiem wypełnienia psalmu. Oto idę, Boże, abym spełniał Twoją wolę. Te słowa przypisane Chrystusowi znajdują u Marii pierwsze ludzkie odbicie. Maria nie stawiała warunków, nie żądała gwarancji ani nagród. Jej ufność była bezgraniczna. Wiedziała, że ten, który obiecuje, jest wierny i nie zwodzi tych, którzy w nim pokładają nadzieję. Zwiastowanie to punkt, w którym niebo styka się z ziemią, a ziemia wznosi się ku niebu. To uścisk między Bogiem a ludzkością. Ten uścisk rozpoczyna się w tak pokornej młodej dziewczyny wybranej na Matkę Zbawiciela. Z biegiem kolejnych miesięcy Maria zbliżała się do czasu porodu. Jednak nawet gdy jej łono się powiększało, jej dusza pozostawała zanurzona w tajemnicy, w nieustannym dialogu z Synem, który w niej przebywał. Każde uderzenie jej serca było jak modlitwa. Każdy ruch dziecka w jej łonie stanowił potwierdzenie Bożej miłości do stworzenia.
Słowo stopniowo przybierało ciało, otoczone milczeniem modlącej się matki. Kościół widzi w tym okresie oczekiwania obraz oczekiwania eschatologicznego. Tak jak Maria czekała na narodziny Zbawiciela, Kościół wyczekuje Jego chwalebnego przyjścia. Obydwa stany przeżywane są w nadziei. Dlatego też Maria nazywana jest ikoną Kościoła. To, co w niej dokonało się w sposób doskonały, Kościół pragnie, by stało się udziałem każdego z nas. Pełne ukształtowanie się Chrystusa w każdym sercu.
Zwiastowanie nie było zdarzeniem jednorazowym w przeszłości, lecz tajemnicą wciąż aktualizowaną w kolejnych pokoleniach.
Każde chrześcijańskie powołanie rozpoczyna się od słuchania słowa i ufnej odpowiedzi na wolę Bożą. W klasztorach, w zakonach, w cichych domach rodzinnych i w prostych sercach rozgrywa się ta sama dynamika zwiastowania. Bóg mówi, serce słucha, dusza odpowiada. Tak Marii staje się tak wszystkich świętych. Od chwili zwiastowania Maria zawsze żyła w jedności z Jezusem. Nawet gdy jeszcze nie mówił, już w ciszy rozmawiał z nią. Nawet przed narodzeniem był kochany, adorowany, kontemplowany przez swoją matkę. Ten przednarodzeniowy czas Jezusa ukazuje również wartość życia od samego momentu poczęcia. Słowo było już adorowane w łonie matki. Życie ludzkie nawet przed narodzeniem uczestniczy w Bożej tajemnicy. Dlatego zwiastowanie jest też mocnym świadectwem świętości życia. Każde życie, nawet poczęte w ukryciu, ma nieskończoną wartość w oczach Boga. Maria uczy nas, jak przyjmować każde życie jako dar. Pobożność chrześcijańska rozwinęła wiele praktyk związanych ze zwiastowaniem. Jedną z nich jest Anioł Pański, Angelus, modlitwa przypominająca każdego dnia, rano, w południe i o zmierzchu, moment wcielenia. Na dźwięk dzwonów wierni przerywali swe zajęcia, by się modlić. Anioł Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. W ten sposób pamięć o zwiastowaniu kształtowała rytm dnia chrześcijanina. W minionych czasach, w wielu miastach, na dźwięk dzwonu Anioł Pański zapadała cisza. Robotnicy w polu, rzemieślnicy w warsztatach, matki w domach. Wszyscy jednoczyli się z dziewicą, by ponowić swe tak wobec Bożego planu. Anioł Pański to prosta, ale głęboka droga uczestnictwa w tajemnicy wcielenia. Przemienia zwykłą codzienność w sferę sakrum, przypomina, że Bóg wciąż nawiedza swoje dzieci i że Słowo pragnie zamieszkać w każdym sercu. W niektórych częściach świata, zwłaszcza w Europie i Ameryce Łacińskiej, uroczystość zwiastowania obchodzono z uroczystą procesją, śpiewami i przedstawieniami, pomagając prostemu ludowi kontemplować tę tajemnicę w pięknie i okazałości. Duchowość maryjna, wypływająca ze zwiastowania, inspiruje liczne ruchy w Kościele. Focolari, Comunione e Liberazione, Odnowa w Duchu Świętym i wiele innych patrzą na Marię jako wzór słuchania i ofiarowania się Bogu. Także w działalności misyjnej pobrzmiewa tak Marii. Każdy misjonarz, który opuszcza swoją ziemię, swoją strefę komfortu, by nieść Chrystusa na krańce świata, przeżywa na nowo ducha zwiastowania. Oto jestem, Panie. Zwiastowanie jest u korzeni ewangelizacji, bo zanim głosi się Ewangelię słowami, trzeba przyjąć ją sercem.
Maria uczy nas najpierw być żywymi tabernakulami Słowa, zanim zaczniemy je głosić. Święty Jan Paweł drugi w liście apostolskim Rosarium Virginis Mariae przypomina, że kontemplacja oblicza Chrystusa zaczyna się wraz z Marią w chwili zwiastowania. To ona pierwsza zobaczyła oblicze Odkupiciela, wciąż ukryte w jej łonie. Papież Benedykt szesnasty, mistrz głębokiej i kontemplacyjnej teologii, stwierdzał, że zwiastowanie jest punktem decydującym w historii zbawienia. W nim wieczność styka się z czasem, a zbawienie zaczyna przybierać widzialną formę. Papież Franciszek natomiast podkreśla postawę dyspozycyjności Marii jako wzór rozeznania. Nie działa pochopnie, lecz słucha, rozważa, pyta i w końcu odpowiada z pełną ufnością. Szkoła zwiastowania to szkoła rozeznania duchowego. Nie chodzi o oczekiwanie na nadzwyczajne znaki, lecz o życie z sercem otwartym na Ducha Świętego, zdolnym uchwycić subtelne tchnienia Bożej woli. U kresu swego życia Maria wciąż powtarzała to samo fiat. Na Kalwarii, u stóp krzyża, jej posłuszeństwo osiągnęło szczyt. To tak wypowiedziane aniołowi dopełniło się w tak wypowiedzianym wobec krzyża. Zwiastowanie nie jest więc oderwanym od reszty wydarzeniem, lecz początkiem życia całkowitej wierności. Tak Marii rozciąga się na tak Kościoła i urzeczywistnia się w tak każdego chrześcijanina, który przyjmuje wolę Bożą. Dzisiaj, kontemplując tę tajemnicę, jesteśmy zaproszeni, by stanąć jak Maria, w ciszy, z otwartym sercem, gotowi usłyszeć i odpowiedzieć. Anioł wciąż zwiastuje. Bóg wciąż woła. Słowo nadal pragnie stać się ciałem. Oby każdy z nas, wzorem Najświętszej Dziewicy, potrafił z ufnością powiedzieć: oto sługa Pański, niech mi się stanie według Twego słowa, a wtedy Słowo wciąż będzie mieszkało pośród nas na zawsze.